I rzeczywiście pobożność jest wielkim zyskiem, jeżeli jest połączona z poprzestawaniem na małym. Albowiem niczego na ten świat nie przynieśliśmy, dlatego też niczego wynieść nie możemy. Jeśli zatem mamy wyżywienie i odzież, poprzestawajmy na tym. Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. To był 1 Tymoteusza, 6 rozdział, werset 6 do 8. Werset bardzo trudny. Trudny na kilku różnych wymiarach, znaczy czy w kilku różnych poziomach. Pierwszy dlatego, że no ja zawsze się zastanawiałem nad tym, no ale co na przykład z taką podstawową potrzebą w naszym przynajmniej klimacie, jak opał. No, jeśli nie mamy opału, no to nie przeżyjemy, tak? Znaczy wyżywienie i odzież, rozumiem, to jest jakby pewna konieczność, no trzeba w coś się ubrać i trzeba zjeść i generalnie apostoł Paweł mówi, że wystarczy, ale patrząc właśnie w perspektywie na przykład naszego klimatu, no trzeba by jeszcze opał, no jak opał, to jakiś dom, wiecie, to się wszystko trochę łączy. Ja nie twierdzę wcale, że trzeba mieć na własność, no ale gdzieś trzeba spać. Natomiast jakby abstrahując od pewnych, powiedzmy, takich praktykaliów tego 8 wersetu, główna myśl, myślę, że jest bardzo prosta. Znaczy ta myśl jest jak najbardziej właściwa i trafna. No to jest taka myśl, że i właśnie to nie chodzi o to, że mamy w ogóle nie mieć ambicji, to nie chodzi o to, że ambicje są czymś złym, nie chodzi o to, że mamy się nie rozwijać, nie chodzi o to, że mamy poprzestawać na małym w tym sensie, że w ogóle nic nie robić ze sobą, ale raczej, żeby ukierunkowywać te ambicje we właściwym, właśnie we właściwy sposób, niekoniecznie na posiadanie rzeczy, tak? Dlatego, jak 7 werset mówi apostoł Paweł, niczego na ten świat nie przynieśliśmy, dlatego też niczego wynieść nie możemy. Innymi słowy, jakby to jest pewna próba, to jest pewien czas, na jaki jesteśmy na tym świecie i nie wyniesiemy posiadania, nie wyniesiemy tego, co posiadamy. No to jest zresztą takie trochę złudzenie, które widzimy w Egipcie, tak, starożytnym, gdzie właśnie faraon jakby zakładał, że no wyniesie jak najbardziej i skądinąd logicznie zakładając, że to jest przesłanka prawdziwa, próbował wynieść ile się tylko da, czyli tam no, w tych właśnie piramidach zagrzebawali maksymalną ilość dóbr, jeszcze jakichś tam niewolników i w ogóle wszystkiego, no bo jeśli się da wynieść, no to rzeczywiście to warto wynieść.
No i pozostaje faraonem na zawsze, można powiedzieć. Natomiast apostoł Paweł mówi, no nie, to tak nie działa. Na ten świat jakby niczego nie przynosimy. Co możemy wynieść? Możemy wynieść właśnie tak naprawdę jedynie to, co jakby idzie z nami. A co idzie z nami? No nieposiadane rzeczy, ale raczej służba nasza, możemy powiedzieć, nasza perspektywa na życie, to w jaki sposób zainwestowaliśmy to życie, dla kogo żyliśmy, dla kogo nie żyliśmy, czego żeśmy dokonali, jak żeśmy się zweryfikowali jako słudzy Boży, to możemy wynieść. To faktycznie jest tym naszym pewnym kapitałem, który wychodzimy, tak? I zresztą o tym mówi później w drugim Tymoteusza. Dobry bój bojowałem, biegu dokonałem, wiarę zachowałem. Teraz oczekuję mi wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu da Pan. Czyli zwróćcie uwagę, jakby zrobił to, co należało, jakby był wierny, spełnił swoją służbę i w owym dniu, czyli w dniu powrotu Chrystusa, wieniec sprawiedliwości da mu Pan, sędzia sprawiedliwy, a nie tylko mi, ale i wszystkim, którzy umiłowali Jego przyjście, czyli wszystkim, którzy jakby zweryfikowali, czy można powiedzieć, zreorientowali swoje życie w perspektywie tego, że Chrystus przyszedł po raz pierwszy i przyjdzie po raz drugi i zaczynają żyć jakby właśnie dlatego w inny sposób. Więc, no właśnie, no więc co z tego wynika? Myślę, że takich kilka pytań dla nas. Jakby w co inwestujemy, jak myślimy o posiadanych rzeczach. Znowu nie chodzi o to, żeby nie wiem, żyć na kredyt, bo myślę sobie, że nie ma nic jakby bardziej utrudniającego służbę Bogu niż życie na kredyt, więc to nie chodzi o to, że mamy kompletnie zlekceważyć rzeczy posiadane. No, uważam, że posiadanie daje wolność, tak? Jeśli mam mieszkanie, no to właśnie nie muszę się martwić za bardzo o to. Znaczy muszę oczywiście w jakiś sposób inwestować, żeby to mieszkanie, nie wiem, nie zostało zniszczone, zdewastowane, ale na przykład nie muszę, ale płacę znacznie mniej. To jest mój akurat przykład bardzo praktyczny dla mnie, bo na dzień dzisiejszy ciągle wynajmuję mieszkanie i naprawdę mi kosztuje to drogo. Chcę kupić mieszkanie, żeby płacić znacznie mniej i mieć przestrzeń na to, żeby móc być w Tanzanii, tak? I wtedy na przykład te opłaty za to mieszkanie będą znacznie mniejsze. Więc posiadanie nie jest złe, ale poprzestawanie na małym w tym sensie właśnie, że uwalniam się przez posiadanie do tego, żeby służyć, a nie wiążę się z tym, co posiadam i przez to nie mogę służyć bardziej, myślę, że jak najbardziej jest czymś złym. Właśnie to związanie zbyt mocne z posiadanymi rzeczami. Inna sprawa jest taka, że no można też na to tak, w taki sposób spojrzeć, że posiadam pewne rzeczy, żeby uwolnić ludzi do służby, tak? I dzięki temu łożę na ich służbę. Znam takiego człowieka, który To jest prawdziwa historia, który był w seminarium, ale odziedziczył po ojcu wielką firmę i generalnie zrezygnował z bycia pastorem. No i taki mój kolega trochę się zasmucił, mówi, no szkoda, szkoda. Ale spotkał go po 20 latach i on mówi, wiesz co, ja teraz utrzymuję 20 pastorów w różnych kościołach i stać mnie na to, bo i płacę znacznie więcej niż powinienem. I ten mój kolega się zawstydził, powiedział, że bo traktował to jako wymówkę trochę z perspektywy tego człowieka, że on tak naprawdę po prostu poszedł w biznes, zostawił służbę, a on potraktował swój biznes jako służbę i dzięki temu tych 20 pastorów i 20 zborów, czyli wybrał słusznie, można powiedzieć. Wybrał słusznie, bo tak naprawdę zainwestował w królestwo tak jak mógł, jego zdaniem najrozsądniej. Lepiej mieć 20 pastorów niż jednego. Pozostawanie czy poprzestawanie na małym. No myślę, że to jest taki temat trudny, znaczy w tym sensie trudny, że to musimy sami na niego sobie odpowiedzieć. Nikt nie zweryfikuje tego za nas. Natomiast warto pamiętać, że niczego na ten świat nie przynieśliśmy, dlatego też niczego wynieść nie możemy. Myśl o tym, co posiadasz, niech to cię raczej uwalnia do służby, niż zniewala do zbytniej troski. Tego ci życzę dzisiaj, w ten dzień pański. Niech cię Bóg prowadzi, niech ci daje dobre myśli, dobre plany, dobre marzenia i właśnie takie spojrzenie odważne na twoje życie. Niech tak się dzieje. Panie, bądź uwielbiony, bądź wywyższony, prowadź nas w życiu, do takiego życia właśnie odważnego dla Ciebie i pełnego radości i pokoju. O to Cię, Boże, proszę. Polecam wspieranie mojej służby. Z Bogiem. Do zobaczenia.